Orędzie z 5 kwietnia 1989 roku. Ach, jak raduję się tymi chwilami, kiedy przychodzisz do mnie, oddając mi swoją wolę. Pozostań ze mną. Pragnę napisać do moich dzieci. Pokój wam. Ja jestem Panem. Ja jestem Słowem i przebywam z wami. Odczujcie moją obecność, moje małe dzieci. Moje najświętsze serce raduje się, widząc was wszystkich zgromadzonych, wszystkich w jedności. Pragnę, abyście postępowali na drodze świętości. Nie pozostawię z tyłu tych, którzy ciągle jeszcze nie weszli na moją drogę. Wrócę, aby ich odnaleźć. Doprowadzę każdego z was i ukażę wam moją drogę prawości i świętości. Podniosę was i poniosę. Jak czuły ojciec podniosę was i pouczę o moich przykazaniach. Ubogacę was moim duchem miłości. Ja, który jestem nauczycielem miłości, nauczę was kochać mnie w pełni i kochać się wzajemnie, jak ja was umiłowałem. To będzie wasz pierwszy krok ku mnie. Traktuję was wszystkich jak moje małe dzieci, umiejące zaledwie chodzić. Podam wam moje dwie ręce, a wy umieścicie wasze rączki w moich i razem wspólnie, wy i ja uczynimy pierwsze kroki naprzód. Czy wiecie, jak ja już się tym cieszę? Jeśli zapragniecie otworzyć się całkowicie na mnie, sprawię, że będziecie postępować naprzód i upiększę wasze dusze, prowadząc je do doskonałości. Pozwólcie mi nauczyć was moich zasad, a nauczę was zachowywać moje przykazania. Otworzę drzwi cnót wszystkim, którzy chcą się nauczyć. Tak, ja sam moją własną ręką umieszczę moje owoce w waszych ustach. Uchwyćcie się mnie, a ja pomogę wam w tych trudnych czasach, kiedy szaleństwo zostało uwolnione. W czasach, kiedy wielu wpada w zamęt, nie rozróżniając już swojej ręki lewej od prawej. Dziś bardziej niż kiedykolwiek szatan i demony krążą po każdym zakątku ziemi. Pragną was zwieść, zastawiają zasadzki, aby was doprowadzić do upadku. To jest powód, dla którego proszę was, abyście modlili się bez przerwy.
Nie pozwalajcie, aby mój przeciwnik zastawiał was śpiących. Bądźcie czujni w tych dniach. Nie pozwalajcie również, by znajdował was pustą przestrzeń. Napełniajcie się moim słowem, moją miłością, moim pokojem, moimi cnotami. Przychodźcie często w czystości przyjmować mnie w małej hostii, abyście nie ulegli pokusie. Módlcie się bez przerwy. Znam wasze potrzeby lepiej niż wy sami je poznajecie i nawet zanim mnie prosicie. Znam wasze serca. Przy każdej możliwej okazji powracajcie do mnie i módlcie się, módlcie się, aby wynagrodzić i zadość uczynić za brak modlitwy na ziemi. Niech wasze modlitwy staną się waszą zbroją, chroniącą was od wszelkiego zła, które krąży wokół was. Rozbrajajcie szatana miłością, niech miłość będzie waszą bronią, niech pokój zostanie napisany na waszych czołach, aby każdy mógł go zobaczyć. Powinniście uczynić z każdej części swojego ciała broń walczącą u mojego boku, a wtedy grzech nie ogarnie więcej waszego życia. Niech waszą lampą będzie moje słowo, rozpowszechniajcie moje orędzia miłości i pokoju po wszystkich zakątkach kuli ziemskiej, aby dotarło do serc i nawróciło je. Niech ci, którzy mnie jeszcze nie znają, przychodzą zobaczyć, jakim żarem miłości płonie moje najświętsze serce. Przyjdźcie odczuć moje najświętsze serce, ogarnięte płomieniami miłości. Kiedy to uczynicie, nawet jeśli wasze serce jest skamieniałe i oschłe z powodu braku miłości, ja moim płomieniem miłości ogarnę wasze serca i uczynię z nich żywe pochodnie. Umiłowani i błogosławieni mojej duszy, jakże cierpi moje serce, kiedy widzę niektórych z was jeszcze mi się opierających. Patrzcie, czy kiedykolwiek byłem niewierny? Ja jestem zawsze wierny. Jestem tym, który nigdy się was nie wyprze, nie opuści w chwilach rozpaczy. Nigdy was nie opuściłem.
Będę was szukał jak narzeczony podążający za swoją oblubienicą, ponieważ jestem waszym Bogiem wiernym, z wielką miłością czującym nad wami z wysoka. Przyjdźcie do mnie i z miłością ofiarujcie mi wasze cierpienia. Ja i wy, wy i ja podzielimy te cierpienia. Moje córki i moi synowie, czy chcecie, abyśmy odmówili wspólnie Ojcze Nasz? Zanim to uczynicie, skoncentrujcie się. Módlcie się powoli, z głębi waszego serca. Niech ta modlitwa dosięgnie Ojca. Rozważajcie to, co mówicie. Módlcie się. Słucham was. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje. Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Moje królestwo przyjdzie i moja wola będzie wypełniana na ziemi jako w niebie. Obecną ciemność zastąpię światłością, niegodziwość zastąpię miłością, a ten letarg żywym światłem kierującym waszymi krokami. Nie zawiodę was, uzdrowię wasze rany, obmyję wasze plamy moją czułością. Zatem przyjdźcie do mnie i kochajcie mnie. Niech wasza miłość ugasi mój płomień sprawiedliwości. Niech modlitwy waszego serca złagodzą moje rany. Niech wasze modlitwy wzniosą się do nieba jak kadzidło, sławiąc mnie i wychwalając. Naprawcie błędy innych przychodzących nocą, by zniszczyć moją winnicę, przeszkadzających jej w wydawaniu owoców. Czyńcie dobrze i zaprzestańcie czynienia zła. Cokolwiek robicie, czyńcie to dla mojej chwały.
Przyjdźcie, dusze umiłowane, dzielić mój krzyż ze mną. Mój krzyż domaga się miłości, pokoju i jedności. Poniesiemy go razem, wy i ja, ja i wy, zjednoczeni w miłości. Ja, wasz Pan Jezus Chrystus, udzielam wam wszystkim mojego błogosławieństwa. Bądźcie jedno. Mój kwiecie, daję ci mój pokój. Mój duch jest nad tobą. Odnów mój Kościół, niech będzie taki, jaki był na początku, w przeszłości, z miłością wśród was. Wskrzeszaj umarłych miłością i pokojem, aby ten kraj upiorów zrodził nowe życie. Ach, moja umiłowana, jak tęsknię za moim chwalebnym dniem. Orędzie Najświętszej Maryi. Uwielbiaj Pana, moje dziecko, za udzieloną Ci przez Niego mądrość. Oto orędzie dla moich duszyczek. Pokój niech będzie z wami, moje dzieci, umiłowani. Zbliżcie się do Boga w prostocie. Bądźcie jak dzieci, ponieważ Pan pozwala się znaleźć tym, którzy nie wystawiają Go na próbę. Ukazuje się pokornym i tym, którzy nie stronią od Niego. Patrzcie, moje dzieci. Wszechmoc poddana próbie zawstydza nierozumnych. Nie, mądrość nie wchodzi do przebiegłej duszy. Zatem otwórzcie wasze serca przed Panem i przyjmujcie Go w prostocie serca. Wesprzyjcie się na Nim, ponieważ w ten sposób wesprzecie się na mądrości. Niech dzięki modlitwie wzrośnie wasza wiara w Boga. Mieć wiarę to także łaska dana przez Pana. Moi umiłowani, przyjdźcie do mojego niepokalanego serca, a ja dam wam odpoczynek. Wy wszyscy, którzy cierpicie, wy wszyscy, którzy jesteście w bólu, przyjdźcie do mnie, a ja, wasza mama, pocieszę was tak, jak każda mama pociesza swoje dziecko w rozpaczy. Ale ja uczynię równocześnie jeszcze o wiele więcej. Będę wstawiać się za wami u Ojca i nigdy was nie zawiodę. Przyjdźcie schronić się w naszych sercach. Niech ta korona cierniowa, która obecnie dusi nasze serca, utraci swoje kolce i wypuści młode pączki, które rozwiną się w kwiaty.
Miejcie wiarę w Boga, pokładajcie w Nim ufność. Błogosławię was wszystkich w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Orędzie świętego Michała Archanioła na to samo spotkanie. To ja, święty Michał. Dzieci Boże, nie słuchajcie szatana, ani nie rozmawiajcie z nim. Kłamać to rozmawiać z szatanem. Gromadzić w sobie gniew to pozwalać diabłu zapuszczać korzenie. Nie pozwalajcie waszemu językowi być przyczyną waszych upadków. Proście mnie, a ja będę się wstawiał za wami. Miejcie ufność w Bogu i w Jego nieskończone miłosierdzie. Błogosławię was wszystkich.